Początek roku szkolnego to w całym regionie okres wzmożonej pracy policjantów realizujących cykliczną akcję pod hasłem Bezpieczna droga do szkoły. W jej ramach funkcjonariusze ruchu drogowego patrolują najbardziej newralgiczne miejsca w pobliżu szkół, w których jest największe natężenie ruchu pojazdów. Jedno z takich miejsc znajduje się w pobliżu Zespołu Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Buczku w powiecie łaskim.
Wszystko jest w porządku, normalnie się zatrzymują, tam, no przepuszczają pieszych.
Nie ma problemu z kierowcami, że jadą niebezpiecznie tutaj pod szkołą?
Nie, nie, jest bardzo spokojnie.
Musimy czekać, jak przyjadą.
Czasem przypuszczają, czasem nie.
Akcja Bezpieczna droga do szkoły ma więc na celu nie tylko zdyscyplinowanie kierowców, ale przede wszystkim przyzwyczajenie ich, że od tej pory przez następnych dziesięć miesięcy w rejonie szkół bezwzględnie muszą zdjąć nogę z gazu.
Tak jak właśnie te dzieci zwracają słusznie uwagę, że po prostu wielu kierujących jeszcze sobie nie, nie zdają sobie sprawy, że stwarzają realne zagrożenie dla tych uczestników ruchu drogowego. Przede wszystkim główną, główną przyczyną, jeżeli chodzi o szkoły, jest przekraczanie prędkości.
W czasie trwania akcji, a także później policjanci z Łasku główny nacisk kładą jednak na kontrolę autobusów przewożących dzieci do szkoły.
Każda kontrola jest stresująca.
A proszę powiedzieć, czy dużo dzieci wozi pan codziennie do szkoły? W jakim obszarze?
To znaczy ja to wożę od Zbrodni Dolnej z Guci na, na, na tego i Malenia na, no akurat no to komplet dzieci, na, na, czyli około czterdziestu.
Czyli?
No.
Samochód musi być sprawny, prawda?
No, zawsze musi być sprawny.
Bez wątpienia musi być sprawny, ale niestety nie zawsze jest.
Zatrzymam dowód rejestracyjny, pojedzie pan na przegląd techniczny i pan będzie tak, jak powinno być.
Panie aspirancie, no właśnie dowód rejestracyjny będzie zatrzymany tutaj tego.
Tak, będzie zatrzymany za wycieki spowodowane tam olejów, e, płynów eksploatacyjnych. E, po prostu tak jak widać, no stan techniczny zostawia wiele do życzenia.
Lecz w trakcie takich kontroli sprawdzany jest nie tylko stan techniczny autokarów,
dwudziesty czwarty stycznia.
Poproszę, niech pan wyciągnie mi tarczkę tachografu.
a podstawową sprawą oczywiście jest trzeźwość.
Zielona kontrolka oznacza, że jest pan trzeźwy, z prawej strony jest pan trzeźwy.
Nie mamy tam żadnego kłopotu z, z wódeczką.
Tego rodzaju prewencyjne patrolowanie okolic szkół, jakie policjanci w całym regionie prowadzą nie tylko w czasie tego rodzaju akcji, ale także na co dzień, bez wątpienia znacząco wpływa na bezpieczeństwo dzieci uczęszczających na zajęcia, a przewoźników zmusza do zainwestowania w wymianę lub chociaż naprawę autobusowego taboru.